Siemanko, z tej strony dodo 321 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj to będzie jeden z ostatnich otwierań paczek w FIFA 19. Jak widzicie, mam tutaj paczkę trzech zwykłych złotych piłkarzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć paczek z dwoma rzadkimi złotymi piłkarzami. Miałem dużo kart w klubie, nie wiedziałem, na co to poprzepalać. No dlatego wziąłem po prostu na te wyzwania oraz najlepsi w FIFA 19 Ultimate. Będzie jeszcze siódma paczka, o ile się nie mylę, z tym Toty. Messi Toty, kapitalny traf oczywiście. Messi Toty wypożyczony. Będzie ta paczka siódma, ponieważ paczka z trzema zwykłymi złotymi piłkarzami, jaką otworzymy, to tych trzech przepalimy właśnie sobie do tego SBC i jeszcze znajdzie się siedmiu różnych zawodników. No to paczka z trzema zwykłymi złotymi piłkarzami bez walkoutu, no bo tutaj nie ma rzadkich piłkarzy, oczywiście nie ma ekranów, jest to Anton. Okej. Widzicie, co jeszcze jest w tej paczce? Nic. No i tak, jeden walkout, 7 paczek. Byłoby całkiem spoko. Teraz ta się środeczka, trzecia paczka. Jeden walkout byłby całkiem spoko, bez ekranów też w tej paczce. A więc zaczynamy Koatesem, którego będziemy musieli squicksellować, ponieważ ja go już mam. No i Zaza, no overale naprawdę bardzo spoko. Chyba że mamy wymiennego, ale nie, no nie. To Quixel. Pyk. No i lecimy z kolejną paczką z dwoma rzadkimi złotymi zawodnikami. Kolejna taka paczka ze środeczka, można powiedzieć. Bez walkoutu niestety, ale może ekrany, no nie, bez ekranów. To była Francja, coś. Lecomte oraz Sosa. Nie będziemy narzekać, bo 3 overale 82 na dwie paczki, czyli na czterech zawodników, więc no zbliżamy się do ekranów albo do walkoutu, który nastąpi nie w tej paczce. Niestety nie w tej paczce, no i znowu bez ekranów, więc pomijamy to sobie, to byłby Robertson, widziałem. A nie, jednak Fraser. O, <laughs> swoją drogą, dwóch piłkarzy ze Szkocji, bo widziałem tam LO, ale chyba Robertson jest rzadki, dobra, nieważne. Ale dwóch piłkarzy ze Szkocji to się nie zdarza często, choć overale bardzo słabe.
No jeszcze 3 zostały nam te paczki, a w zasadzie 4. Jest walkout wreszcie! Coś dobrego, nie ikona, lecz zwykły złoty, rzadki zawodnik to będzie Özil. No dobra, Özila przygarniemy z chęcią, bo to jest walkout, zawsze plus. No i widzimy, że moje życzenie się spełniło. Jest walkout! Jeny, przepraszam was wszystkich najmocniej. Jest walkout Özil i Dżemali w tej paczce. No jeszcze dwie te paczki. Może jeszcze jeden walkout. No nie pogardziłbym, ale chyba już go nie zobaczymy. Ale są ekrany, no. Rozkręcamy się. Skręcamy się, to będzie Casteles. Którego chyba też... Nie, czy ja go przepaliłem? Chyba też będę go musiał skryć. Nie, ja tak go przepaliłem. Jest Shaqiri. Overale bardzo spoko. No i ostatnia, a w zasadzie przedostatnia paczka z dwoma rzadkimi piłkarzami. Bez walkoutu. Ale nie no, bez ekranów. I to będzie Polak Rodak i to jest Arkadiusz Milik oceniony na 82. Traf najlepszy i Verdia. O, patrzcie, mieliśmy dwóch Szkotów i dwóch z Napoli teraz. A duplikat niestety Milika. Będziemy musieli go skwiserować, chyba że mamy wymiennego go. W klubie mamy wymiennego go, a więc porównajmy cenę. Za ile ty, Miliku, chodzisz? Oj, przepraszam. Za 1900? 1900, no to bardzo spoko, za 2000 możemy go wystawić. Czyli wystaw. Szybka cena albo cena minimalna będzie łatwiej. 2000, no i jesteśmy. Bardzo spoko jest, bo możemy sobie Arka Milika wysłać. No i tak, teraz zabierz sobie jeszcze jedno SBC o 2 złotych rzadkich zawodników. Poczekajcie chwilę. Zrobiłem to ostatnie SBC, ale trochę się zmęczyłem tym SBC, bo nie mogłem tego 40 zgrania wyciągnąć, nie wiadomo czemu. No, uratował mnie ten pan SPD, Montolivo, który sobie dokupiłem, zresztą kupiłem sobie bramkarza. No i tych, no trochę zawodników, nie ukrywam, kupiłem, nie wiem dlaczego tak to wyszło, ale no zgłaszamy skład.
Kończone dalej. Dalej. No najgorsze jest to, że od razu się nie wyświetla sklep i muszę tak przechodzić, pyk, pyk i od razu pyk. Czy będzie walkout? No jak tak, to miłe zakończenie, ale nie. I nie ma też ekranów, pomijamy to sobie, bo po co mamy to oglądać? Jest to Ben Arfa i Ran, no to taka męczarnia na tych dwóch zawodników. Myślicie, że już to koniec z tego pack openingu? Nie. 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 Mylicie się. Mylicie się. Teraz otwieramy sobie złotą paczkę premium, w której trafiamy. Proszę Państwa, Hernani, kapitalna karta, no 92 tempa, no. Na początek FIFA, gościu. Ile dostaniemy? Ojej, tak mało. Dobra, no to tych zawodników, pyk. Do góry. Pyk. Pyk, pyk, pyk. W sumie już kontrakty się nie przydadzą, mogę zmiana. Zmiana pozycji coś kosztuje. O ile się nie mylę. No nie, nie, nie kosztuje jednak. Ale no nie, no nie wystawimy sobie go. Fenerbahce, no nie, no co nic nie kosztuje. Potwierdzamy kartę, kurczę, no będę to quicksellować, bo na co to zachowywać, jak jest taki koniec FIFA, to teraz, proszę Państwa, otwieramy paczkę za 5000, patrz ile pitosu. No ile końców wydajemy na to, no patrzcie, bez walkoutu, a ekrany też nie, nie ma nawet rzadkiego zawodnika. Szkoda. A jest to Karl Żabek, Lucas Perez i Ruben Dias, kapitalna paczka, no patrzcie, ile on kosztuje ten gość. Gościu, ile kosztujesz? Nic. Dobra, kurde. Ważne, ten gościu na Quicksell, ta gościowa, nie, to jest ten gościu XD. Kondycję, to wszystko na Quicksell. Quicksell, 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 Quicksell. O, architekt, nie słyszałem, to jest góry, góry, góry. Quicksell, Quicksell, Quicksell. No to co? Ostatnia paczka w dzisiejszym odcinku, a będzie to srebrna paczka premium. Co w niej będzie? W srebrnej paczce premium, bez walkoutu, bez ekranu. No. No ekrany w to się raczej nie spodziewamy, czy jest jakiś srebrny czy by był, to raczej nie.
Tyryry. Ten gościu coś zrobi, raczej nie. 70 monet, coś do niego dostajemy. To na quick. Kontrakty też, kontrakty. O, trening bramkarza, to może się przydać. To na quickset, to na quickset, to na quickset. Ej, poczekajcie, bo my anuluj. My wyszliśmy, chyba wyjdziemy z tego na plus. A nie, bo to są dobra. Nieważne. Nie, byśmy wyszli z tego na plus, bo to kosztuje. Nie, bo to kosztuje. Dobra. Nieważne, ale takim akcentem tego nie zakończymy, bo zakończymy to nie tym. Tym, no patrzcie, brązowa paczka premium, no trzy rzadkie karty aż w środku. Walkout, nie. Ekrany, nie. I jest to złoty rzadki, patrzcie, co to jest, kto to jest? Klose! Ależ ikonę trafiamy, proszę Państwa. Trafiliśmy ikonę, Mirosław Klose, no cieszymy się jak nigdy, no ikona pierwsza w życiu. Ikona, no patrzcie się, no kapitalnie. I znowu trening bramkarza, nie? Ojej, no patrzcie, to jest nieprawdopodobne. Ikona i jeszcze zawodnik z naszej polskiej ligi, no to już jest przesada. Kapitalna paczka, najlepsza dzisiaj. Zdecydowanie. Ikona oraz zawodnik z ekstraklasy, no szacun. I jej szacun, i jej, proszę, to na Quickset, to na Quickset, to na Quickset, tego nie na Quickset. To potwierdzamy, to 63 monety, patrzcie, ile coinsów dostaniemy za to. Łapka w górę, jeżeli się to spodobało. Trafiamy ikonę, więc chyba się należy łapka w górę. Subskrypcja kanału też jest mile widziana. A ja już się z wami żegnam. Skład bardzo słabo, bo srebro jeden, nie chce mi się coś grać już. Nie mam czasu na granie. Jeszcze zerknijmy sobie. A, se zerknijcie na drużynę tygodnia. Taka jest. Ja już się z wami żegnam. Cześć.